Mam nadzieję, że ten wymiar wreszcie dosięgnie polityków. Ja bardzo bym chciała, żeby politycy wreszcie odpowiadali w sposób karny i cywilny za swoje błędne decyzje. Być może wtedy, gdyby taki jeden czy drugi polityk, czy piąty, dziesiąty odpowiedział swoim majątkiem za to, co zrobił, jak błędne decyzje podjął, no to następnym politykom odechciałoby się. Niestety tutaj nie mamy z tym do czynienia. No to wsadzenie Obajtka na listy do Europarlamentu to jest w ogóle jakiś kosmos polityczny. Prawo i Sprawiedliwość albo ci, którzy odpowiadają za kampanię Prawa i Sprawiedliwości, albo sam prezes Kaczyński ma po prostu beznadziejnych doradców.
Donald Tusk zapowiedział już rekonstrukcję rządu.
Nie no, panie redaktorze, ja nie chcę tutaj rzucać nazwiskami, kto jakim ministrem powinien być. Najchętniej bym widziała na pewno Sławka Mentzena na stanowisku ministra finansów. To na bank.
Ale to musielibyście w koalicję wejść.
Nie no, musielibyśmy samodzielnie objąć rządy.
A jakby się Lewicę udało na przykład wyrzucić z koalicji, to wtedy Konfederacja jakby na to patrzyła?